Miodówka, proszę Państwa. To, że tutaj kolega Tomek przed przerwą mówił o zwójkach, o owocówce, głównie owocówka, no w tej chwili naciera na nasze sady jabłoniowe i to ma związek właśnie też z ociepleniem klimatu. Podobnie jest z miodówką, proszę Państwa. Ta miodówka w gruszach z roku na rok coraz intensywniej się rozwija, coraz więcej ma pokoleń, coraz krótsze są odstępy pomiędzy poszczególnymi pokoleniami. Lata, tak naprawdę dorosła miodówka lata i w lutym, i nawet w grudniu ktoś ją widział, że też latała, więc to wszystko powoduje, to ocieplenie klimatu powoduje, że również z miodówką mamy coraz większe problemy. Nawet dla doświadczonych sadowników, którzy konferencje grusze w ogóle uprawiają już od lat, no niestety przychodzi ten moment gdzieś w drugiej połowie lata, że też już ktoś mówi, ręce im opadają, bo już wszystkie możliwości były zastosowane, a wciąż miodówka atakuje. Nie pocieszę Państwa, niewiele się zmieniło, nie przybyło nam tutaj, nie wiem, 5 czy 10 super insektycydów, które by nam zapewniły świetną ochronę do zbiorów, a może jeszcze i po zbiorach. Dlatego do kwitnienia jakby nic się nie zmieniło, powtórzę to, co mamy dostępne, czyli najważniejsza ta ochrona wczesnowiosenna i zabezpieczenie pierwszego pokolenia, żeby nam się nie wdarło już do sadu gruszowego. Więc początek wegetacji, cały program oparty na glince kaolinowej, na zabiegach glinką kaolinową. Bliżej pękania pąków, wtedy uruchamiamy i siarkę, ale również i oleje mineralne do tego, żeby po pierwsze też odstraszyć dorosłą miodówkę i nie dopuścić do tego, żeby składała masowo jaja, ale z drugiej strony olej wtedy już zastosowany też ewentualne jaja, które będą złożone, no to zlikwiduje i zniszczy. Tutaj mieliśmy kiedyś do dyspozycji w tej fazie balona czy białego pąka mieliśmy do dyspozycji dimilin, obecnie dimilin już nie mamy. Mamy mospilan kobę, ale na miejsce dimilinu, że tak powiem, pojawił się nowy, w zeszłym roku nowy insektycyd o nazwie Sivanto Prime, więc ja bym polecił tutaj w tej fazie też ten zabieg albo mospilanem, albo Sivanto do kwitnienia. Kwitnienie nic nie robimy, czekamy, natomiast musimy się przygotować na ostrą walkę, intensywną walkę z miodówką przez całe lato, od końca kwitnienia do zbiorów. Oczywiście to, ile tych zabiegów będzie trzeba wykonać, też zależy od presji w danym sadzie, no ale tutaj u nas w centrum, no to wiemy jak jest, jest taka koncentracja, intensyfikacja, że tak naprawdę to jest cały czas, mamy tą presję olbrzymią, zarówno i tych szkodliwych motyli, ale i miodówki. W tej chwili, proszę Państwa, nie jest już żadną nowością Że jeden zabieg Movento w gruszach to jest standard po kwitnieniu, a nawet powinny być już dwa zabiegi standardem. To jest oczywiście bardzo drogi zabieg, ale jeśli przepuścimy tutaj te pierwsze letnie pokolenia, później naprawdę bardzo trudno już jest nadrobić zaległości i błędy. Dlatego do tej pory polecaliśmy jeden zabieg Movento tuż po kwitnieniu, kiedy Movento przestało działać, bo wiemy, że działa systemicznie długo, do 3 tygodni, i kiedy Movento przestało działać, wtedy wchodziliśmy z abamektyną, Vertigo bądź Safran. Okazuje się w tej chwili, że naprawdę warto jest powtórzyć Movento drugi raz. Kiedy przestanie działać ten pierwszy zabieg, mamy wtedy jeszcze dość intensywny wzrost pędów. Jest szansa na to, że ten preparat, ta substancja będzie bardzo dobrze pobrana i będzie krążyła systemicznie w całej roślinie. Zyskujemy na czasie, bo mamy kolejne prawie 3 tygodnie, no może już nie 3, ale na pewno ze 2 tygodnie zabezpieczenia, więc tutaj należy myśleć trzeba myśleć o tym, jak najdłużej zabezpieczyć te nasze sady gruszowe przed miodówką w tym tak ważnym, istotnym momencie tuż po kwitnieniu, pierwsze 3, 4, 5 tygodni. To jest kluczowy moment. Wtedy jeśli przegapimy, jeśli nam wejdzie miodówka, naprawdę później bardzo trudno sobie z nią poradzić. Proszę Państwa, kolejny zabieg to już sprawdzona skuteczność mieszaniny safran bądź vertigo, czyli generalnie abamektyna z preparatem o nazwie Next Pro, czyli z tym, który daje takie działanie wspomagające jako adiuwant, ale również i fizyczne, mechaniczne i zwalcza w ten sposób larwy. Okazuje się, że też bardzo dobrze działają wspólnie te dwa preparaty. Oczywiście z uwagi na samo działanie tego, mechaniczne działanie tego preparatu, należy uważać na silną operację słoneczną, na upały, ale jeśli tylko się schłodzi, a nie będzie rosy, nie będą wilgotne liście i owoce, spokojnie możemy ten zabieg wykonywać. Dlatego polecamy mieszaninę właśnie Next Pro w dawce tej niższej, litrowej. No i Delegate to jest ten nowy insektycyd, o którym mówiłem wcześniej, czyli i owocówki w jabłoniach, ale również i miodówka w gruszy, więc na pewno też się przyda jako uzupełnienie tego powiem, wczesnego, mocnego chemicznego programu zwalczania miodówki. Bo co jest dalej, proszę Państwa? Mamy 4 zabiegi wykonane po kwitnieniu, a przed nami jeszcze pewnie ze 2 miesiące do zbiorów, może półtora. Jest lipiec, jest sierpień, <clears throat> upalne miesiące i miodówka szaleje. Może już nie tak jak wczesną wiosną, ale nadal gdzieś tam jeszcze nalatuje, składa jaja. Dlatego później, proszę Państwa, z uwagi na ochronę przed fauną pożyteczną, ochronę fauny pożytecznej, raczej powinniśmy zrezygnować już z ciężkiej chemii, przejść na preparaty naturalne, naturalnego pochodzenia.
Te wszystkie, które powodują szybkie wysuszanie, odwadnianie larw miodówki, ale również dzięki temu, że właśnie tak działają, to również i pozbywamy się rosy miodowej. Po pierwsze Attila, czyli preparat zarejestrowany na miodówkę właśnie na bazie wodorowęglanu potasu. Pamiętajmy o tym, że węglan potasu, on dość skutecznie działa w ten sposób na larwy miodówki, ale oczywiście też są małe i najlepiej jak we wczesnych stadiach rozwojowych, nie jak już mamy te starsze larwy. Dlatego 2-3 zabiegi kolejne to jest Attila. W tej fazie, jak widzimy, że pierwsze gdzieś młode larwy się pojawiają, wtedy rozpoczynamy program Attilą, najlepiej co 5, co 7 dni. 2-3 zabiegi w takim programie. W takiej fazie, kiedy już mamy dużo rosy miodowej, dużo spadzi, nie oczekujmy też od Attilli jakichś super efektów. Natomiast to dalej, proszę Państwa, no, znane rozwiązania, nic tutaj nowego nie powiem. Siarczan magnezu, saletra potasowa, gdzieś tam jeszcze też węglan potasu czy Attila pomiędzy. Wszystkie te produkty, które w ten sposób mechanicznie, fizycznie działają na tego szkodnika, będą pomocne. Im później latem, im bliżej zbiorów, tym mniej powinniśmy, rzadziej powinniśmy sięgać po typową chemię, bo ona po prostu później nam wyniszcza faunę pożyteczną. O tym należy pamiętać. Z kolei to ktoś zapyta Movento, no dobra, skoro to Movento jest takie dobre, to może gdzieś tam w lipcu albo w sierpniu zastosuję. Otóż, proszę Państwa, później już w tych fazach oczywiście rośliny mają bardzo ograniczone już pobieranie, czy zdolność pobierania tej substancji aktywnej z Movento, dlatego skuteczność tego preparatu później jest niższa z uwagi na to, że już nie są w stanie tak dobrze rośliny absorbować tej substancji.